Także witam was w kolejnym odcinku tutaj z Wschodniego Rolniczka. Oczywiście was witam w kolejnym odcineczku. Tutaj jak widzicie, ja tutaj za sobą mam opryskiwacz, który oczywiście już podnoszę, bo jest napełniony. Biję sobie tutaj tę czwórkę już powiedzmy. Coś mi tu cały czas też ten freetrack, kurde, się czasami psuje przez, nie wiem przez co, ale powiedzmy, że nie będzie się na to uwagi zwracać. I co, lecimy sobie dzisiaj, widzowie, pryskać jeszcze kukurydzkę. Tam nie wiem, czy cały czas tu nic nie jedzie, muszę te gałęzie powycinać. Bo widzę, jest tragedia dosłowna. Światełka włączę od razu. Opa. Przyczepy stoją cały czas, widzowie, u mnie, ja teraz jadę sobie oczywiście popryskać, żeby nie było. Bizon u Krzycha stoi cały czas, widzowie. A i piątkę wrzucę od razu, bo się wlokę. Wrzucimy sobie piątkę. I pojedziemy szybciej trochę, no bo przecież nie idziemy tutaj, wiecie, nie? Jeździć 5 na godzinę. Opryskamy też dzisiaj kukurydzę na pewno i też widzowie wam pokażę dzisiaj dwie rzeczy. Ale to zobaczycie w późniejszej części odcinka, także na starcie zostawcie hashtag demolka, przypnę wam serduszko. Albo hashtag wyburzanie. Coś z tych dwóch hashtagów zostawcie. Jak tego, a przy tym mam serduszko, to tak też, żeby ten hashtag był dla zasięgu. A zobaczycie, o co będzie chodziło, bo dzisiaj będzie pewien odcinek właśnie z tego, co miało być już tego i doszła ta rzecz jedna, która też mi ułatwi sporo życia. Ale to zobaczycie zresztą, widzę, zobaczycie, bo to jest naprawdę ważne. Tutaj ta rodzinka stoi nie cały czas, kurde mol. Widzę. Tam za mną coś jedzie? Ta za mną jadzie tam. Kurwa, osobówki jadą. Ja tę rolkę tam jeszcze mam tu tą brudną do opryski, ale w ogóle już jest cały brudny, na pewno po tej akcji w całej będzie umyty, no bo jakby nie inaczej, widzowie. Nie wiem, widzę, ja jadę 28 cały czas, co? 28. Tylko słychać dźwięk zwolnicy tutaj i nic więcej, nie?
A to jest ta najgorsza droga też, widzowie, bo tu będziemy skakać jak żabki. Hop, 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 hop. I widzę, zostawcie łapkę w górę na kanał do chłopaków, podajcie do Solvana, zapraszam na grafiki, jak ktoś chce. I będzie zajebiście. Dobra, my wyłączymy sobie, widzowie, tutaj powoli niszczenie plonów. Wrócimy sobie... Nie wiem, szczerze, ja nie pamiętam, w tym ja biegu zawsze to jeździłem. Też trochę już ta kukurydza, widzowie, wiem, że przerośnięta, ale nic na to nie poradzimy, widzowie. No i chyba źle podjechałem, właśnie, że źle podjechałem. Bo ja, widzowie, już nie mam takiego opryskiwacza jak kiedyś, tylko mam właśnie ten szerszy i większy. Też, widzowie, tura albo nie, tura obniżę sobie. Tur będzie mi właśnie ułatwiał robotę. I zaś jeszcze tu widzę, przyjedziemy raz z opryskiem, bo musimy tak wypryskać to, co tutaj mamy. Mamy to, co wypryskać, co tutaj mamy. Jeszcze będziemy musieli, widzowie, tak czy siak przyjechać tu z dawką nawozu, w sensie no takiego nawozu, takiej odżywki bardziej na tą kukurydzę. I na tamtą kukurydzę zresztą też, ale tutaj najbardziej tego oprysku jest potrzebnego na chwasta i to też wszystkiego nie wypryskam. I też ma dzisiaj przyjechać ekipa właśnie od wyburzania. Także widzowie, no dzisiaj już nawet teraz jak usłyszeliście słowa, o czym mówię, no to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Po prostu będzie wyburzany pewien budynek po prostu i będziecie to widzieć na odcinku dosłownie. Także no mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba dosłownie.
Dobra, i tutaj tą kukurydzę całą opryskamy. Tutaj raptem 3 przejazdy i jest opryskane, no bo tu jeszcze w środku zostaje taki mały kawałeczek do opryskania i niestety go już się nie da ominąć. Ale nie wiem, czy jeszcze no nie pojedziemy tam dać na tamto pole, nie, czy nie pojedziemy czasami dać tej właśnie odżywki na chwasta, żeby nie rósł, czy nie odżywki, tylko środek chwastobójczy. Bo nie ukrywajmy, ale na tamtym polu też by się przydał. Też wiem, że pryskam tę kukurydzę właśnie już kurwa za wysoką, ale widzowie, zapomniałem się wcześniej zorientować, a już widzowie chciałem te żniwa te zacząć i widzowie wiecie jak to jest, ale jeszcze nie jest aż taka duża jak powinna być, a ja wiem, że w realu takiej się by już nie pryskało, bo to jest za duże po prostu i by wygniatało się strasznie to. Ale w farmingu no to wiecie, nie? To pół biedy po prostu. Najgorzej tylko, że momentami to ja tej lancy po prostu nie widzę i nie wiem gdzie jadę. Ale plus minus jakoś się pojedzie. Najważniejsze, że to wiecie, to się jakoś pojechało i tak się jakoś się jedzie z tym, nie? To też za rok pewnie co innego pójdzie, no bo jakby nie inaczej, nie? Także będzie coś innego, będzie od razu lepiej. Dobra, tu po czyimś kawałek, ale to jakieś, nie wiem, tu jakieś ziemniaki rosną, to tam kawałek, jak to przejadę, to się nic nie stanie. Czekamy, aż się złoży, widzowie. Czwórkę wbijemy od razu, światełka załączymy, bo wiecie jak to jest. Mamy 8 minutek odcinka i tak ten odcinek będzie trochę dłuższy, widzowie, bo właśnie chcę wam pokazać to, co dzisiaj będzie i drugą jeszcze rzecz na koniec wam pokażę. Także naprawdę ten odcinek dzisiaj oglądajcie do końca, bo jest warto czekać na to i te kukurydze, te resztki to ja sobie pojadę. Widzowie, najwyżej sobie poza odcinkiem jeszcze ten odżywkę dam, ale najważniejsze jakiś tam oprysk robię na tę kukurydzę, żeby nie było. To jest realnie do serii plus 10 realności. Też widzę, ja się zastanawiam, bo tutaj chyba da się jakoś inaczej jechać na to pole tutaj z kukurydzą. Nie, tu się nie da inaczej, tu się tylko tędy da jechać. Także nie za bardzo widzowie, gdzie indziej pojadę, bo tu się nie da przejechać.
Tylko i wyłącznie tutaj, nie? Tu przejadę, nie? Tutaj gdzieś będzie ta droga i tu. Tutaj właśnie chyba będzie nawet. Ja czas zapominam o tej dróżce, ale jest, no to widzicie, trzeba korzystać, widzowie, nie? Najpierw ta strona się zawsze rozkłada. Później ta strona się rozkłada, już nawet się rozłożyła. Na samą górę. Trójka. No i widzowie, lecimy tutaj z też opryskiem na ten chwaścik. To sobie opryskamy te dwie kukurydze, już będą opryskane do końca. Te chwasty już nie będą straszne tutaj. Jeszcze odżywka wleci i będzie gitara. Tutaj zapomniałem w ogóle wapna dać na tą kukurydzę. Ale to widzowie nic straconego, ponieważ zawsze to się da, będzie dało się w tym roku i tak tu plony będą dosyć dobre. I tak też w ogóle w tym roku miałem kukurydzy na ziarno, bo w tym sezonie po prostu no, tak wyszło mi płodozmian, no i nie będzie w tym sezonie, ale za sezon będę planował więcej tych kukurydzy gdzieniegdzie posiać, także widzowie zobaczycie wielkie zmiany i na pewno będzie fajnie i ciekawie na odcinkach. Już nie wiem, jaką miniaturkę za bardzo dać tutaj na ten film. Bo tutaj szczerze wiecie jak to jest z tym pryskankiem. Ale może jakąś miniaturkę się zrobi tutaj, coś się jakoś wymyśli, nie? Żeby to jakoś tam było, nie? Po części. Już nie wiem, czy mi starczy jeszcze tego środka na te pole, bo chyba będę musiał jeszcze jedną dawkę tu wywieźć. Ale już na pewno nam nie starczy, bo mamy 71 litrów, także no będę musiał, widzę, też jeszcze przyjechać i dopryskać to, widzowie, bo nie ukrywajmy, nie? Jakieś tam zdjęcie wam zrobię.
I coś się z tego wymyśli, może się wklei na ten, na jakiegoś, może się zrobi jakąś kołę, te zdjęcie takie, wiecie, zielone znowu. I się to weźmie i wytnie i będzie coś tam wymyślone. Światła załączę, czwórkę wbiję. Pomyślę, żeby tego i jedziemy na tego, bo miała podobno, mówię, przyjechać też ekipa tutaj pewna. I mam nadzieję, że już chłopaki przyjechali, ale no jeszcze widzowie wiecie, nie, jak to jest. Jeszcze muszę misiem zjechać z pola. Bo misiu cały czas stoi. Dobra, my przejedziemy na szybkiego. Piątkę wbijemy od razu. Można cisnąć, widzę, tam nic za nami nie jedzie, także można naprawdę cisnąć. Tutaj trochę im pozjeżdżam, bo ja mam 3 metry jednak za sobą i coś tam ciągnę za sobą. A te auta momentami to nie wiedzą, jak tutaj jechać. No ja też nie wiem momentami, jak tu jechać, bo kurwa te krawężniki różnie też działają, widzowie, w tym farmingu tutaj niestety. I tak, pójdziemy jeszcze po misia, także zjedziemy sobie przyczepami i wysypiemy do pewnej rzeczy. Ale to zaraz się dowiecie, tylko też tego, nie? Nie będę chciał maszyny jeszcze pobrać z tej okolicy, gdzie będzie wyburzany budynek, bo niestety widzę, będzie to robione wielkim jednym kabum po prostu. <laughs> Czyli będzie dynamit po prostu wsadzany w ściany i będzie jebnie tylko, zanim tam chłopaki wiedzą, jak też to porozkładać dynamity i będzie rozsadzane, nie? Także widzowie, dynamitami to będziemy robić, nie? Bądź co bądź. Będzie chociaż zabawnie. Jak będzie kurwa jeden wielki huk na wsi. Znaczy tak kurwa, mów wielki huk, dobra. Ale nie, tak będzie naprawdę, widzę. Jęczmień to tam wsypię dalej tam do tego silosu, to co mam w tym. Żeby się nie mieszały te uprawy i do silosu tam jeszcze jedną przedzielić i wsypać jeszcze z pół tego, nie? Pół. Będę mógł wsypać pół tego co mam i tu jeszcze do góry będę mógł wsypać, tak się widzowie pół na pół będę mógł wysypać, można powiedzieć. Dobra, 60 na razie to ja widzowie nie będę męczył.
Opuścimy. Światełka pogasimy, widzicie, co widzicie, już też ekipa przyjechała. Ja się przywitam, tylko może sobie jeszcze zrobię jakąś miniaturkę taką. Może po prostu będzie taka miniaturka, ten oprysk na kukurydzę to będzie taki dodatek po prostu. Dobra, to tu siema. Siema, kto to jest kierownikiem? Ty jesteś kierownikiem? Dobra, to co, wy też dynamit porozkładaliście, czy dopiero zaczynacie, nie? A, to już tam mniej więcej porozkładaliście, ale jeszcze musicie poprawić, tak? No dobra, to tam poprawiajcie chłopaki i zaraz będzie kabum, nie? Maszyny też tam pewnie posuwać tutaj, żeby za bardzo niektóre nie stały i tak uważajcie też na tamtą stodołę po prostu, żebyście do ten stodołę, garaż, żebyście na to uważali, nie? Aha, będziecie uważać, bo to tak jest porozkładane, tak? No dobra. Tu wam się nic nie uszkodzi z autami, bo to dosyć blisko stoi. Nie, tu akurat dobra. To ja jadę... A, i ten silos tam też zamontowaliście? Tak, dobra. Dobra, to ja idę po tego, po ciągnik, wy tu porozkładajcie, a będzie kabum, to mnie tu zawołajcie. Albo przyjdę tutaj akurat, to tam pewnie za 20 minutek to będziecie tego akurat zdążę wszystko porobić. No, dobra, dobra. Tu pracujcie, Rąsia. Będzie miło. A pani to jest kobietą, dobra, ja przepraszam szanowną panią, dobra. Rączki całuję. Dobra. My widzowie idziemy po misia, który niestety widzę tam został, nie wiem czy będzie go widać nawet gdzieś tutaj z tej pozycji, ale może już tak, widać go tam, widzę, jest tutaj misiu. My widzowie pójdziemy sobie na szybkiego, na skróty, rekordzik na kolejnym odcinku będzie już ruszał w swoją przygodę, można powiedzieć. Także będzie fajnie, będziemy kosić oczywiście kolejne zboża. Nie wiem, które będziemy kosić, ale może tutaj to wjedziemy w tą pszeniczkę tutaj. Ona jest gotowa do zbioru, teoretycznie, także może w to wjedziemy. A jak nie w to, to pojedziemy w inne zboża te kosić. Ale może od tego zaczniemy właśnie rekordem mucić. Tutaj tak już kurwa też ten mój bizon po stary ukosił. Tutaj jeszcze przyjedzie się z kosą, to się to ukosi. Te gałęzie to się poobcina na siewy i na to, na uprawki. I będzie też większy koń na gospodarstwie, także wiecie jak to jest. Tutaj przewody pozapinane, mam pozapinane, dobra, bajka. Siadamy.
Jedynka, dwójka, czwórka. Jedynka, dwójka, trójka. Na trójce go piłujemy od razu. Albo i nie na trójce, bo na 2-2 pójdzie. Momentami sobie nie radzicie, widzowie. Nie radził sobie, jak widzieliście przed chwilą. Tutaj też ta kupa najebana, zaś to jeszcze w ogóle będzie trzeba poprasować, widzowie. Także widzę, no mam kupę roboty tutaj akurat z tym. No i sobie zmienię akurat, widzowie, to. No i zaraz będzie jeszcze wielkie kabuma. Teraz jeszcze zobaczycie, co u mnie się pozmieniało tutaj na gospodarstwie. Będą wielkie plany i zmiany na gospodarstwie odnośnie tutaj, widzowie, wszystkiego, można by rzec. Nie, to polem przejedziemy najwyżej troszkę, to tam się nic nie stanie, widzowie. Zresztą ziemniaki już tutaj chwast też rósł, dopiero usycha i widzowie, jak już widzicie, no to silos jest postawiony na zboże. Pojemność tam 75 tysięcy litrów chyba około, czy coś takiego. Żmijkę sobie zdejmiemy, bo akurat żmijka wadzi niestety podczas wysypywania, ale i tak lepsze to niż sypanie do tamtego. I to na lewą stronę wszystko poustawiać, tutaj można wykiprować. Także widzicie, no tak też się prezentuje i tutaj tego, nie? Nowe silosy to i nowa możliwość. Można by tak rzec. Także zajebista sprawa akurat z tymi silosami. Rozwój gospodarstwa po jakimś niecałym roku, ale jest, widzowie, jakaś drobna inwestycja i będzie tutaj też tej obory już zaraz, tej chlewni też już zaraz nie będzie. Zaraz zobaczymy, ile tu mieliśmy tego rzepaku dokładnie, bo już nie pamiętam dokładnie. Tu też jęczmień jeszcze nawet widać też jest. To chyba się połączyło wszystko, widzowie, i dlatego. Ale to nieważne, jęczmień mamy w tamtym. I rzepaku mamy 33 litry, także nie jest źle, widzowie, jak na rzepaczek.
Dobra, teraz tak, bo my nie możemy tutaj w tym miejscu być za bardzo. Tutaj też widzowie przejadę tutaj. Dobra, tu odstawimy ciągnik. Dobra, nie chcę tu stoi z przyczepami, oczywiście na kolejne plony. Tutaj wszystko przygotowane. Tutaj jeszcze ten jaśmin trzeba wysypać, ale to widzę się poogarnia. Tutaj też ten chwast rośnie, tu będzie trzeba te wapno znowu dać nieszczęsne widzowie. Ale co zrobić, niestety widzę takie życie. Wapno, ale i też będziemy, nie, w tym sezonie wapno, bo w tamtym obornik był, to wiecie, trzeba też i takie rzeczy robić. Dobra, a teraz idziemy na wielką eksplozję. To co panowie, wy już gotowi, nie? No, gotowi, dobra. To ja zgaszę w ogóle nawet chudy, ustawię tego i patrzymy widzowie, jak to runie, można powiedzieć, w czeluściach, nie będę mówił czego. Także o ja tutaj panowie mi mówią, żebym ja odliczał, także 3. Poczekajcie, żeby nie było. 3, 2 i 1.
Łocie panie, jak jebło.
Ja pierdolę, jak to runęło, nie, widzowie.
I to tyle?
No, bo to dobre ładunki, są, nie uszkodziło pan.
W mgnieniu oka, nie? Kurwa, już to tylko gruz po tym wszystkim został, kurde, nie? Kurwa, ile gruzu tu jeszcze, kurwa, ja pierdolę, to jakieś jeszcze strzępki, deski, kurwa, od tego leżą, wszystko, widzowie, nie? Aż kurwa zaczęło mi tutaj laczyć, widzowie, no bo, o, widzicie, jakie skutki tutaj są tego, nie? Dobra, ja tu dziękuję kierownikowi i tutaj takiej pięknej pani, dziękuję. Pięknie to ogarnęliście i co, ja wam dziękuję, no i zapraszam was na kawę. No i tam też się zapytać tutaj kierownika, bo tam macie jeszcze firmę taką usługową, nie? I czy byście <laughs> tutaj przyjechali, to też ten gruz odebrać i może ten, no, ten tekes? No bo nie ukrywajmy, ale fajnie by było, nie? <laughs> Przyjedziecie, dobra. To mnie cieszy tutaj, naprawdę. Tutaj jeszcze całuję rączkę. Tu dziękuję kierownikowi. I co, zapraszam was obojgu na kawę. Dam do mojej żonki, czekajcie, już tam powiem tego, żeby mi zrobiła. Halina, tam przygotuj dwie kawy i tam jakieś ciastka, coś, ciasto. Dobra. To co? My widzowie tutaj ja będę kończył. Jeszcze wam tu tak pokażę tutaj na koniec, że no z tej chlewni już nic nie zostało. Tu będzie co innego stało po prostu. W przyszłości tamto też pewnie pójdzie i może to też kiedyś jakoś będzie wyburzone i będzie coś tu lepszego postawione, ale to zobaczymy widzowie. Albo to zostanie, ale po prostu to w środku tutaj jakoś porozbieramy czy coś i będzie tu rozkujemy to. I tutaj może jakoś tą halę taką większą z tego zrobimy. O, co jakoś tam inaczej to wiecie, nie? Także to jest przyszłościowe plany, tego też nie, może kiedyś już nie będzie. Tutaj też taki ogródeczek widzowie mam taki o, że sobie mogę przyjść tego, no ale to wiecie, nie? No co, no tu będzie co innego stało, nie? Tu ten przejazd zostanie jaki będzie, tą siatkę to sobie rozbiorę najpewniej i powiększę sobie ten przejazd. No i tyle zostało z tej mojej chlewni biednej, nie? No także widzowie, no to był pewien etap przez rok i no i tego etapu już nie ma, nie? Także no co było, to się skończyło, aż kurwa mi tutaj ladży trochę. Bo widzowie, no tutaj widzicie ile gruzu jest dosłownie. <laughs> Także no co, ja tutaj tym miłym widokiem jeszcze, o, pięknych dżentelmenów i braku tej chlewni was żegnam. Dziękuję, że byliście na tym odcinku. No i mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek, bo to jest taki pierwszy typowy odcinek z wyburzania u mnie, jeszcze takiego nigdy tak w tamtym kanale, jak i na tym widzowie jeszcze nie było. I co, do kolejnych odcineczków widzowie, trzymajcie się, na razie i cześć, miłego.